Pokój.
I dobro.
Coś taki smutny jesteś dzisiaj?
A masz jakiś powód do radości?
No, mamy Adwent, czas radosnego przygotowania na przyjście Chrystusa. Mało tego, mamy trzecią niedzielę Adwentu. Niedzielę Gaudete, co oznacza radujcie się, niedziela radości.
Zapomniałem. To jeszcze raz.
Zacznijmy jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Pokój.
I dobro.
Niedziela, trzecia niedziela Adwentu, niedziela radości, kolor różowy nam towarzyszy, kolor oczekiwania na bliskie. Radujemy się, ponieważ już blisko jest Pan. I w tę trzecią niedzielę Adwentu usłyszymy oczywiście słowo o radości. Sięgnijmy od razu do pierwszego czytania, które tym razem wzięte jest znowu z ksiąg prorockich, a dokładnie z księgi proroka Sofoniasza. Prorok Sofoniasz, samo imię oznacza Pan ochronił, jest jednym z tak zwanych proroków mniejszych w Izraelu. Była odpowiednia ilość proroków mniejszych, których księgi są zapisane w Starym Testamencie. Zapytajmy od razu, ilu mamy biblijnych w kanonie Pisma Świętego tak zwanych proroków mniejszych.
Bo już wiemy, ilu mamy większych.
Bo większość, jak wiemy ostatnio, mamy czterech większych proroków w naszym kanonie chrześcijańskim, natomiast ilu jest mniejszych? Trochę więcej. Może A 12,
Może B. 14.
a może C 15. Na końcu dowiemy się, ilu mamy proroków mniejszych. Tymczasem u jednego z tych mniejszych proroków, u Sofoniasza, który generalnie jest prorokiem raczej dość takim smutnym i tragicznym, ostrzegającym przed Dniem Pańskim, przed gniewem Bożym, tymczasem w trzecim rozdziale pojawia się także moment zapowiedzi radości i ocalenia. I prorok wzywa w imieniu Boga. Wyśpiewuj, córo Syjońska, podnieś radosny okrzyk Izraelu, ciesz się, wesel z całego serca, córo Jeruzalem. Tutaj lud Boży, lud Izraela przedstawiony jest znowu w postaci personifikowanej osoby, jakoby córa Syjonu, czy córa Jeruzalem, jako kobieta, która uosabia cały naród, zaproszona do ogromnej radości, do wysławiania Pana Boga, ponieważ Bóg, mówi dalej prorok, bo Bóg, nie będziesz się już bała, Twój Bóg jest pośród ciebie. On zniszczy wyrok, który na tobie spoczywa. Bóg, który jest w środku Jerozolimy, w środku narodu wybranego, napawa go radością. I ta radość, która będzie udziałem narodu, ludu, będzie także udzielała się samemu Bogu. Powie prorok, Oto ja sprawię, nie bój się, Syjonie, niech nie słabną twe ręce. Bóg jest pośród ciebie, uniesie się weselem nad tobą, odnowi swą miłość, wzniesie okrzyk radości. To sam Bóg się rozweseli człowiekiem, sam Bóg rozweseli się radością człowieka, radością ludzką. To zaproszenie ogromne do radości, ponieważ Bóg jest pośród nas, bo Bóg jest blisko. Niech towarzyszy nam tej niedzieli.
To pytanie, które mi zadał brat Paweł, czemu taki smutny jesteś, a jeszcze bardziej taka odpowiedź, której ja mu udzieliłem, że nie mam żadnych powodów do radości. Myślę, że i takie pytanie, i taką odpowiedź wielu z nas może słyszało albo sami udzielaliśmy, że no z czego mam się cieszyć? Jest wojna, są zbrodnie, przestępstwa, choroby, bezrobocie, podwyżki, różne tragedie, które nas spotykają. Czy mamy jakiś powód do radości? No ale w ten sposób chyba całe życie żylibyśmy smutni. Dlatego dzisiaj, kiedy przychodzi ta niedziela, znaczy pokazuje to, że Kościół poprzez liturgię chce ukazać nam tą radość. Radość w takim momencie, który wydaje nam się często, że raczej jest związany z ascezą, z postem, z pokutą. Bo zarówno w Wielkim Poście, jak i w Adwencie przychodzi taka jedna niedziela, ta radości, żeby pokazać nam, że tu nie chodzi tylko o smutek dla samego smutku, że chrześcijaństwo jest właśnie jakieś takie bardzo smutne i bardzo poważne, ale jest radość. Czekamy na Boże Narodzenie i w Adwencie widzimy już powoli ten cel naszego oczekiwania i tych wszystkich wydarzeń, które się dzieją. W Wielkim Poście czekamy na wspaniałe wydarzenie, jakim jest zmartwychwstanie. Dlatego w tym czasie pojawia się ta radość. I teraz i poprzez liturgię, ale przede wszystkim poprzez Słowo Boże Bóg chce powiedzieć, zobacz, masz powód do radości. Znaczy my szukamy powodów do radości. Chcielibyśmy, opowiadamy sobie jakieś kawały czy dowcipy na różnych przyjęciach, czy kiedy jesteśmy razem. Chcemy się śmiać. Owszem, narzekamy bardzo często też, mówimy o swoich smutkach, o swoich bolączkach, ale zobaczcie, ile jest dowcipów, ile jest kawałów i są tacy, którzy potrafią je jak z rękawa sypać i od razu robi się inna atmosfera. Zobaczcie, że ile mamy w Polsce kultowych, bo tak już trzeba powiedzieć, komedii, które lubimy oglądać i zazwyczaj telewizja nam na święta je serwuje. Od tych takich starszych, czyli jak rozpętałem II wojnę światową, czyli historia Franka Dolasa, która śmieszy do dzisiaj, później Kargule i Pawlaki, którzy również bawią nas co święta. Współcześnie bardziej byśmy powiedzieli cała seria U Pana Boga, czy to za piecem, czy za miedzą, czy w ogródku, a może dla młodszego pokolenia byłby to Killer 1 czy 2, czy może Chłopaki nie płaczą. Zobaczcie, to są te momenty, kiedy chcemy usiąść razem przed telewizorem, całą rodziną i wszyscy się będziemy śmiali, wszyscy będziemy oglądali. Nawet tego Kevina, który sam jest ciągle na te święta w domu i ciągle jest w telewizji i wszyscy go oglądają. Szukamy momentów, żebyśmy mieli z czego się pośmiać, żebyśmy mieli radość, czyli potrzebujemy zewnętrznego bodźca. A dzisiaj prorok, więcej, dzisiaj sam Bóg mówi: raduj się, ciesz się, zobacz, ja jestem pośród ciebie, że te wszystkie smutki, one są, te tragedie są, ale ja jestem pośród ciebie. Ja cieszę się z ciebie, właśnie, że ty jako człowiek jesteś obecny też i w moim Bożym życiu. Zauważ, że ja jestem obecny w twoim życiu i przychodzę i daję ci powody do radości. Chociażby sam fakt, na który czekamy, że Bóg naprawdę będzie pośród nas, że będzie Emmanuelem, że będzie Bogiem z nami, że na tym świecie, na tej ziemi się pojawi. Niech dzisiejsza liturgia, niech dzisiejsze słowo daje nam tą radość i od razu może przysłowie o radości. Często mówimy, śmiech to zdrowie. Zobaczcie, jest różnica między śmiechem a radością oczywiście, ale dzisiaj takie proste przysłowie, śmiech to zdrowie i gdybym dopowiedział, zdrowie duchowe. Zobaczcie, potrzebujemy nie tylko zdrowia fizycznego, ale zdrowia duchowego, żebyśmy mieli zdrowy duch, żeby w nas był Duch Święty, który przychodzi. Dlatego ta niedziela radości, dlatego takie czytania, zarówno pierwsze, jak i drugie, w którym Bóg mówi, ciesz się, raduj się. Święty Paweł powie, radujcie się, zawsze się radujcie. Mówi, jeszcze raz powtarza. Właśnie, a jeśli będziemy mieli w sobie tą radość, radość Bożą, to będziemy też mieli i zdrowie, i to fizyczne, i to duchowe.
Pan Bóg od początku zachęca do radości, ponieważ jest tym Bogiem pomiędzy nami i Bogiem z nami. Ale ostateczna i najpiękniejsza Boża interwencja i Boże działanie w historii to było przyjście na świat Bożego Syna, którego my też oczekujemy w tajemnicy czy w pamiątce Bożego Narodzenia. O tym będzie też dzisiejsza Ewangelia na trzecią niedzielę Adwentu, kiedy to jesteśmy w trzecim rozdziale Łukasza, wiemy dlaczego Łukasza, wciąż trzeci rozdział, wciąż mamy postać Jana Chrzciciela, który może mało, mało mówi o radości wprost, ale przygotowuje ludzi, jemu współczesnych, na spotkanie z Chrystusem. A jak przygotowuje? Najpierw chrzci, ale kiedy ludzie przychodzą do Niego, zaczynają Go pytać, co my mamy robić. Widzą człowieka charyzmatycznego, Jana, który na pustyni całe życie w surowości, w owczej, w wielbłądziej skórze poświęcił życie Panu Bogu w ogromnym wyrzeczeniu i ludzie myślą, może my też mamy takie wyrzeczenia teraz jakieś wielkie podejmować. I zaczynają pytać Jana, co mamy robić? I mamy trzy grupy ludzi, które go o to pytają. Najpierw tłumy. Całe tłumy pytają, co mamy czynić? A Jan odpowiada, kto ma dwie suknie, niech jedną odda, kto ma żywność, niech tak samo czyni. Co to znaczy? Czyli bądź dobrym człowiekiem, dziel się z tym, co masz z potrzebującym, czyli bądź człowiekiem z sercem dla drugiego człowieka. Wydaje się prosta rzecz, cóż wielkiego, ale właśnie czasami w tym tkwi tajemnica dobrego życia.
Później przychodzą do niego celnicy. Pamiętamy, celnicy była to szczególnie znienawidzona grupa społeczna wśród Izraelitów, ponieważ byli to kolaboranci, którzy pobierali zbyt wysokie opłaty normalnie. Oczywiście dawali też część Rzymianom, za co byli nienawidzeni, a jeszcze bardziej, ponieważ pobierali więcej niż powinni, biorąc dla siebie, a więc tacy oszuści i złodzieje. I oni też, widząc charyzmatyczną postać Jana, mówią, co my mamy robić w takim razie? A Jan mówi im: nie pobierajcie nic więcej ponad to, ile wam wyznaczono. Czyli róbcie swoje, róbcie to, co jest wasze, nic ponad to. Bądźcie normalnymi, uczciwymi ludźmi. W końcu przychodzą do niego żołnierze. Żołnierze, czy to byli rzymscy, czy żydowscy żołnierze, do końca nie wiemy, ale pytają żołnierze, co my w takim razie mamy robić? A Jan odpowiada: nad nikim się nie znęcajcie, nikogo nie uciskajcie, ale poprzestawajcie na swoim żołdzie. Czyli bądźcie po prostu żołnierzami normalnymi, bez żadnego, nie wykorzystujcie swojej władzy przeciwko innym, ale bądźcie uczciwymi, dobrymi ludźmi. Wydawałoby się, cóż takiego wielkiego ten Jan tu wskazuje. Oczywiście Jan jeszcze nie ma całej moralności chrześcijańskiej, czy tego, co przyniesie Chrystus, ale właśnie w tym, co mówi, przygotowuje tę drogę Chrystusowi. Dlatego powiedziane będzie na końcu tej Ewangelii dzisiejszej, że Jan wiele takich napomnień dawał ludom i głosił dobrą nowinę, czyli ewangelizował. Tam jest użyte greckie słowo ewangelizo, czyli ewangelizował lud, głosił dobrą nowinę poprzez to, że mówił im: bądźcie sobą, bądźcie normalni, bądźcie uczciwymi ludźmi, czyńcie to, co do was po prostu należy. Taką drogę przygotował Jan wśród swojego ludu na przyjście Chrystusa.
Często oczekiwanie może nam się wiązać z biernością. Właśnie, że czekamy, no to trzeba usiąść i siedzieć. Faktycznie to chrześcijańskie oczekiwanie jest aktywne. Moglibyśmy się zapytać, jak dzisiaj lud pyta Jana Chrzciciela właśnie, co mamy robić? Trochę odpowiedź jest, mamy robić swoje. Ale z naszej perspektywy już chrześcijańskiej, przecież od wielu lat chrześcijanami jesteśmy, byśmy powiedzieli, ale to jest za mało. To, co mówi Jan, to jest taka czysta, prosta sprawiedliwość. Zamiast powiedzieć żołnierzom, że w ogóle, żeby nie byli żołnierzami, że może to jest niemoralny zawód, albo celnikom już tym bardziej, znajdź sobie inną pracę, bo przecież żołnierz to jest przemoc i to będzie wojna, celnik to jest oszustwo i podatki, jeszcze szczególnie od okupanta pobierane. Powiedzielibyśmy chwilę. Ten gorliwy, ten mocny, ten prorok jak ogień, Jan Chrzciciel, mówi takie rzeczy, ale Jan przygotowuje drogę. To znaczy Jan nie jest tym, który ma docelową naukę, ale na razie wyrównuje to wszystko, a szczególnie wyrównuje te niziny. No bo kiedy celnicy oszukują albo żołnierze stosują przemoc, to ciężko im teraz powiedzieć, nadstawcie drugi policzek albo pożyczajcie i nie spodziewajcie się zapłaty. Nie byliby w stanie tego znieść. Jan przygotowuje, więc na razie mówi, niech ta droga będzie prosta. Może to nie są wyżyny jeszcze moralności chrześcijańskiej, to jeszcze nie są wyżyny nauki, którą przyniósł Chrystus, ale na razie niech będzie chociaż ten podstawowy poziom zerowy, a nie minusowy. Jan ma tego świadomość i do tego zaprasza. I rzecz ważniejsza, bo od razu gdzieś tutaj możemy słyszeć echa wypowiedzi Chrystusa, który często mówi: cóż szczególnego czynicie? No właśnie, jeśli jesteśmy tymi, którzy pozdrawiają naszych braci, którzy przebaczają tylko braciom, czy dobrze czynią tym, którzy nam dobrze czynią. Chrystus wtedy mówi, cóż szczególnego czynicie? Ale to mówi Chrystus, czyli już Bóg, który jest pośród nas. I Jan o tym mówi, że przyjdzie ktoś, komu ja nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów i on chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem. Właśnie ten chrzest Janowy jest pewnym symbolicznym obmyciem, jest przygotowaniem, jest tą aktywnością człowieka, ale doskonale wiemy, że kiedy przychodzi Duch Święty, to On zmienia. A Duch Święty najpierw prowadzi Chrystusa, a potem Chrystus tego Ducha udziela swoim uczniom, od apostołów począwszy. I wtedy jesteśmy w stanie wejść w coś głębszego i coś poważniejszego. Ale na razie jesteśmy zaproszeni do tego, co podstawowe, do tego, co proste. Bo jeśli nie ma Chrystusa pośród nas, nie zrobimy nic więcej. Może i byśmy chcieli, ale nie zrobimy. Bez tego Ducha, którego On nam przynosi. Więcej, jak mamy przyjąć całe orędzie Nowego Testamentu, całe kazanie na górze, które wypowiada Chrystus, jeśli nie widzimy kogoś, kto to wypełnia? A Chrystus jest tym, który wypełnił, oddał się całkowicie, przebaczał swoim wrogom i oprawcom, pozbył się wszystkiego, nie tylko rzeczy materialnych tutaj na ziemi, ale przede wszystkim pozbył się swojej chwały Syna Bożego, pozbył się swojego bóstwa. I dopiero kiedy na Niego patrzymy, to możemy powiedzieć, da się żyć Ewangelią, da się wypełnić tą Ewangelię. A my dzisiaj jesteśmy zaproszeni, żeby przygotować drogę Panu, to znaczy zobaczyć, czekamy na Boże Narodzenie, na te święta, ale po drodze już coś możemy robić, swoje, czyli te dobre rzeczy. Dobre słowa mówić, dobre gesty wykonywać, pomagać. Te proste. Doskonale wiemy, że sytuacje świąteczne są też sytuacjami nerwowymi właśnie, bo ten nie pomaga, bo nie robi, bo go nie ma, a tutaj przecież w kuchni tyle sprzątania, tyle gotowania, a wszyscy nagle pouciekali. Zobaczcie, ile nerwów i pretensji jest. U kogo święta, czemu znowu u niej, a nie u nas. I Chrystus mówi, róbcie swoje, ale swoje to znaczy to sprawiedliwość. Nie szukajcie zemsty, nie szukajcie teraz, kto więcej pracuje, u kogo więcej byliśmy. Przygotujmy tą drogę, że kiedy narodzi się Chrystus, to przyjdzie do nas, którzy Go naprawdę oczekujemy, a nie którzy jesteśmy pogrążeni w kłótniach, sporach, w różnych zawiściach. Przygotujmy drogę, bądźmy gotowi w sposób aktywny, a kiedy On się pojawi, wtedy wyciągnie nas na wyżyny, bo po to przyszedł tutaj na ziemię, żeby pociągnąć nas do nieba.
Zapytaliśmy na początku, ilu mamy proroków mniejszych. Może A 12,
Może B 14.
a może C 15. Jest nawet w Izraelu tak zwana jedna księga, która zbiera wszystkich mniejszych proroków, tak zwane Dodeka Profeton z greckiego, co oznacza 12 proroków mniejszych. Rzeczywiście proroków mniejszych jest 12. Jednym z nich jest Sofoniasz, który dzisiaj zaprasza nas do szczególnej radości, do radości z tego, że Bóg jest pośród nas i ta radość może nam się udzielać, ponieważ Jego obecność sprawia, że wszystko staje się inne. Ta obecność, na którą czekamy i dla nas dobrą nowiną dzisiaj jest to, że możemy być sobą, możemy po prostu robić swoje, czekając na tę Bożą interwencję, która niechybnie nastąpi. Przyjdź, Panie Jezu. Amen. Pokój.
I dobro.
Rorate caeli super et nubes pluant iustum. Ne irascaris Domine.